Soundbar Samsung HWS-700D to doskonałe rozwiązanie dla osób ceniących minimalistyczny design i zaawansowaną technologię dźwięku przestrzennego. Dzięki kompaktowej konstrukcji i zaawansowanym funkcjom zapewnia nie tylko estetyczny wygląd, ale także wyjątkowe doznania dźwiękowe. Soundbar wyróżnia się niezwykle smukłą i elegancką konstrukcją, która bez problemu wkomponuje się w każde wnętrze, nie zajmując dużo miejsca. To idealny wybór dla osób, które cenią sobie nowoczesny wygląd i chcą uniknąć dużych, rzucających się w oczy urządzeń. Dodatkowo urządzenie występuje w dwóch wariantach kolorystycznych: HWS-700D w kolorze czarnym i HWS-701D w kolorze białym. Soundbar oferuje konfigurację 3.1, która dostarcza dźwięk przestrzenny z trzech kanałów i jednego kanału niskotonowego. Ta technologia zapewnia odtwarzanie realistycznych efektów dźwiękowych z ich pełną ekspresją. Dzięki technologii Q-Symphony Soundbar synchronizuje dźwięk z głośnikami telewizora Samsung, zapewniając harmonijne połączenie dźwięku z obu urządzeń. To rozwiązanie zwiększa bogactwo i głębię dźwięku, co w praktyce oznacza lepszą jakość dźwięku i bardziej intensywne doznania podczas oglądania. Urządzenie umożliwia bezprzewodowe połączenie z telewizorem, eliminując konieczność korzystania z kabli. To rozwiązanie nie tylko upraszcza proces instalacji, ale także zapewnia estetyczny wygląd bez plątaniny przewodów. Łatwa i szybka konfiguracja urządzenia sprawia, że soundbar jest gotowy do pracy w mgnieniu oka. Dzięki obsłudze Dolby Atmos oraz DTS Virtual, soundbar tworzy trójwymiarowy dźwięk, który otacza użytkownika ze wszystkich stron, nawet z góry. Dolby Atmos zwiększa realizm efektów dźwiękowych takich jak deszcz, śmigłowiec czy echo, a DTS Virtual dodaje przestrzenność mimo kompaktowej konfiguracji. Samsung HWS-700D to kompaktowy, ale potężny soundbar, który łączy elegancki design z zaawansowaną technologią dźwięku przestrzennego. Urządzenie dostarcza wyjątkowych wrażeń dźwiękowych, jednocześnie zachowując nowoczesny, minimalistyczny wygląd. To doskonały wybór dla osób ceniących funkcjonalność i estetykę w jednym.